Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Wróżka Roza. <laughs> Dzisiaj chciałam zaprosić zodiakalne panny na horoskop tygodniowy od 10 do 16 maja 2021. Zaznaczam, że film nie musi ze wszystkimi rezonować, tak? To jest horoskop ogólny. A jeżeli ktoś chce skorzystać z czytania indywidualnego, bardzo gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie się zapoznać z cennikiem, z rodzajami wróżb. Jeżeli się zdecydujecie, należy wcisnąć wróżbę, dostaniecie przekierowanie na kalendarz, wtedy możecie sobie sami wybrać termin czytania, tak? Więc tutaj po prostu tak to wygląda. Ja z kolei bardzo Wam dziękuję za uwagę, za to, że tutaj jesteście ze mną, za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę i oczywiście zachęcam osoby, które jeszcze tego nie zrobiły, nie zasubskrybowały mojego kanału, by to zrobiły i nie zapomnijcie wcisnąć dzwoneczka, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Póki co zobaczmy, co w finansach u Panny w tym tygodniu od 10 do 16 maja 2021. Finanse. Finanse. No słuchajcie, też otwieracie się tutaj na pójście po sukces, ale też należy zachować umiarkowanie. Jak i Rydwan też mówi o tym, zachowaj równowagę. <clears throat> I umiarkowanie też o tym mówi, tak? Czyli tutaj ten balans, żeby utrzymywać. Ważne jest też, uważajcie na dokumentację, na podpisywanie umów, podpisywanie kontraktów. Być może lada moment też, bo już jesteście gotowi do działania, może też będzie tutaj współpraca z zagranicą, tak? Więc tutaj albo Wy wyjedziecie, albo ktoś do Was przyjedzie, albo po prostu, no, miecz też może mówić o komunikacji poprzez internet, tak? Więc tutaj po prostu, ale ważne są dokumenty, tak? Czyli na to należy zwrócić uwagę. Dobrze, kochani, zobaczymy, co nam karty dopowiadające powiedzą w finansach dla panny. Widzicie, cały czas ten balans wychodzi, tak? Dobro i zło, jakiego wilka karmisz. Tu tak samo, biały koń, ciemny koń. Tu zachować równowagę, tak? Czyli też no, cztery monety to mówią o stabilizacji, ale też o takim szufladkowaniu. Tu może być lęk przed tym, co już osiągnęliście, żeby nie stracić, tak? Więc, ale słuchajcie, no coś tworzycie, coś pięknego tworzycie, zaczynacie tworzyć i idziecie po sukces, idziecie po sukces, moi kochani, więc tutaj bardzo, bardzo fajne karty. Może to być też pod kątem artystycznym, no i są dwa kielichy. Może poznacie kogoś, drugą połowę, gdzieś tam w pracy i będziecie razem tworzyć. Więc a u niektórych może być to związane z tym, że zmiana w pracy w związku z tym, że panie zajdą w ciążę. Też tak może być. Może to być też praca pod kątem artystycznym, tak, że robicie to, co kochacie po prostu. Piszecie książkę, czy tworzycie tutaj coś pięknego. Może tutaj chodzi o występy na scenie, tak? Czyli tutaj pisanie muzyki, czy pisanie wierszy, czy jakieś aktorstwo. Coś tutaj się otwiera, tak? Więc to, co kochacie, i to jest bardzo ważne, żeby się kierować też intuicją i miłością do tego, co robicie. Zachowajcie umiar, no może być tak, żeby zachować ten umiar, za bardzo może nie planować, już działać w tym kierunku, ale za bardzo nie planować ze względu na to, że no nie wiadomo, czy te granice będą od razu otwarte, tak? Ale to, co zasiejecie, na pewno zbierzecie owoc z tego. Także tutaj dwa kielichy też mówią o tej równowadze, tak? Że to jest ważne, też ta równowaga. Więc no fajne karty, słuchajcie, nie ma czego się bać i będzie dobrze. Dobrze, drogie panny, zobaczmy, co tutaj u Was w uczuciach. Od 10 do 16 maja 2021. Uczucia panna, uczucia panna. Uff. No jesteście zmęczeni. Jesteście zmęczeni, jeśli chodzi o związki, nie wiecie, jaką podjąć decyzję. Tutaj coś jest na rzeczy, ale kocioł macie ogromny w myślach, w głowie. Walka z samym sobą. O co chodzi, panny? O co wam chodzi? Sami musicie się zastanowić, bo tutaj ja to odbieram, że wy macie problem sami sobą, ze swoimi myślami. Nie wiem, co się zadziało w waszym życiu, ale tutaj jest tak jakby brak chęci do czegokolwiek. Być może chodzi o to, żebyście popracowali praca nad samym sobą, tak? Że niekoniecznie musicie od razu za wszelką cenę być w jakimś związku, tylko otworzyć się na to, by popracować swoim wnętrzem, tak? Więc tu jest też takie, ten mężczyzna się zamyka na uczucia, widzicie, a wchodzi w głąb siebie. Więc tu może chodzi o to, żeby stoczyć walkę z samym sobą, czego tak naprawdę chcę, tak? Czego ja tak naprawdę chcę? No ale zobaczymy, moje panny, o co tutaj chodzi i co nam karty dopowiadające powiedzą.
No, może nie wiecie, co zrobić, bo trafiliście na jakiegoś czarusia, który was strasznie oczarował. Mówi, pięknie mówi, naprawdę mówi o przyszłości, ale słuchajcie, są uczucia i wy musicie się na nie, no nie musicie, możecie się otworzyć. Tu też są uczucia. Być może wy nie wiecie, czy wydarzycie tą osobę uczuciami, ale tutaj są uczucia. I słuchajcie, no może być też tutaj w związku z tym rozterka, no bo może być tak, że jest nieplanowana ciąża, tak? Więc tu po prostu może być z tym problem. Więc no, musicie się tutaj otworzyć na pewne rzeczy. No i tak jakby przerobić to z samym sobą, tak? Więc tutaj no, problem jest jakiś, żeby ten problem rozwiązać, tak? Ale to jest problem z samym sobą. Więc tutaj musicie pomyśleć, czego wy tak naprawdę chcecie. Jeżeli potrzebujecie medytacji, to zróbcie to. Jeżeli potrzebujecie wyciszenia i odpoczynku, to też zróbcie to. I później tak jakby być może w swoim wnętrzu odnajdziecie ten potencjał do działania i będziecie wiedzieli, czego chcecie, tak? No, jeżeli nie planujecie ciąży, no to radzę się zabezpieczać, tak? Ale no, nawet gdyby pojawiła się ta ciąża, no to jest owocem miłości, tak? Więc wy być może nie dowierzacie, że ktoś może was pokochać, że może was spotkać piękne uczucie i w tym jest problem, że wy jesteście poblokowani. No zastanówcie się, każdy wie, w czym ma problem, tak? Więc tutaj być może przez to, co przeszliście, może jakieś trudne sytuacje, boicie się tego cierpienia, że albo już zakładacie z góry, że może znowu zostaniecie skrzywdzeni i boicie się otworzyć na to uczucie, ale no nie należy każdego wkładać do jednego wora. Ja często to powtarzam, tak? Że każdy jest inny, każdy jest indywidualnością. Ale jeżeli będziecie myśleć negatywnie, no to będziecie te negatywne myśli, negatywnych ludzi i negatywne zdarzenia przyciągać. Więc tutaj zmiany wprowadzamy od samych siebie. Należy zmiany wprowadzić w samym sobie, wejść w głąb siebie, w głąb swojej duszy i zastanowić się, czego tak naprawdę chcę, jakiego chcę mieć tego partnera, partnerkę, co ja chcę, co chcę osiągnąć w życiu, tak?
Dobra, zobaczymy, co w energiach ogólnych i w zdrowiu, na co powinniście zwrócić uwagę w tym tygodniu, moi kochani. Już patrzymy. Panna, od 10 do 16 maja 2020. Słuchajcie, rodzinne szczęście, więc tutaj no, w stałych związkach mógłby być kryzys, rodzinne szczęście, no jakaś żałoba. Więc tu wy nad tym ubolewacie, ale ta żałoba już odchodzi, tak? Czyli więc może właśnie chodzi o ten balans, to umiarkowanie i załapanie do przodu, tak? Żeby pójść dalej. Być może tu właśnie chodzi o tę medytację, tak? Że niekoniecznie żałoba, ale może być właśnie wzrost duchowy i dzięki temu osiągacie szczęście. Więc no też coś takiego może być. W zdrowiu, słuchajcie, starajcie się oczyścić energetycznie, więc może tutaj chodzi właśnie w zdrowym ciele zdrowy duch, tak? Także tutaj zadbać nie tylko o ciało, ale również o ducha. Drogie panie, jeżeli nie byłyście dawno u ginekologa, to polecam, bo tutaj mogą być jakieś sprawy narządów rodnych, tak? I piersi, także tutaj starajcie się przebadać. I jeżeli jakieś remonty planujecie, to starajcie się nie dźwigać, tutaj nie podnosić, bo może być coś, jakiś problem z kręgosłupem i z nogi, uwaga na nogi, tak, czyli przemieszczanie się, możecie być przeblokowani. Ostrożnie tutaj, żeby się nie połamać, także no starajcie się tutaj zadbać o swoje bezpieczeństwo, o stawy, kolana, żeby też nie puchły, tak? Ale zależy od waszego myślenia, tak? Bo wy tak jakby też tu karty potwierdzają to, można to też tak odczytać, że koniec szczęścia rodzinnego, tak? Więc niekoniecznie. Zależy, jak wy będziecie tą energię po prostu otwierać się na tą energię, tak? Ja odbieram to, żeby przejść drogę duchową, tak? Popracować swoim wnętrzem, wtedy tak jakby osiągniecie to szczęście, tak? Więc tutaj jest praca z samym sobą. Praca, medytacja, zapisywanie wiadomości do wszechświata. Zastanówcie się, co ma od Was odejść, to negatywne. Żeby osiągnąć to szczęście, to coś musi odejść. To, co Was blokuje. Więc tutaj po prostu praca z samym sobą. Ja tak to odbieram.
Dobrze, zobaczymy, kochani, jaka jest karta rady. Myślę, że tutaj, mam nadzieję, że zarezonuje, że tu będzie wiadomo, o co chodzi. Karta rady dla panny od 10 do 16 maja 2021. Karta rady. No i chciała wypaść. Wyznacz sobie cel, zapisz go i pochwal się wynikami. Małe kroki prowadzą do wielkich czynów. No widzicie, czyli też zapisywać te cele, co wy chcecie i tak jakby małymi kroczkami działać. I my często sobie nie zdajemy sprawy, że te małe rzeczy składają się też na nasze szczęście i należy tutaj w tym kierunku być wdzięcznym, gdzie podziękować to, co już macie, to, co osiągnęliście i po prostu nawet jeżeli doświadczyliście negatywnych zdarzeń, negatywne osoby pojawiły się w waszym życiu, to tylko po to, żebyście weszli na wyższy level duchowy, tak? Bo dzięki takim zdarzeniom wzrastamy. Fakt, że to się wiąże z cierpieniem, tak? Ale dzięki tym doświadczeniom my się stajemy kimś innym. My patrzymy z innej perspektywy na świat, na ludzi. Zaczynamy wiele rzeczy doceniać. No i zobaczymy druga karta rady. Zobaczcie, jak to wszystko rezonuje fajnie. Myśl pozytywnie. Czyli wszystko, co o tym mówię, karty też przynoszą tutaj wiadomości, tak? Więc, no, drogie panny, praca nad samym sobą, tak? W głąb siebie, zastanowić się. Niedługo jest nów, 11 maja jest nów. Zastanówcie się, wtedy spiszcie sobie marzenia, co byście chcieli osiągnąć i zróbcie sobie plan działania. Co w tym kierunku, bo samo się nie zrobi, tak? Co w tym kierunku należy zrobić, żeby osiągnąć to marzenie? I być może się spełni, tylko trzeba zacząć działać. Dobrze, moi kochani, to by było na tyle. Jeżeli film Wam się podobał, to ja oczywiście zachęcam do łapek w górę. Dajcie znać w komentarzu, z kim film rezonuje. I oczywiście osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, bardzo, bardzo gorąco zachęcam. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. A póki co ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Ściskam Was cieplutko. Życzę Wam udanego tygodnia, dużo miłości, dużo radości, dużo zdrowia i kasiory. No i żeby Wam tam szło ta przemiana, tak? Żeby Wam się udało coś zmienić w swoim życiu. Dobra, to by było na tyle. Do usłyszenia, do następnego razu. Buziole, pa!